Merry-go-round. Who starts a fire just to let it go out? If I saw you on the street.
Siemanko, mamy sobotę, 8 listopada. Ale dzisiaj widać pusto. Pozabierali śmieci wczoraj. Pewnie nic nie znajdziemy, ale trzeba sprawdzić. Liście, liście, liście. Tu nic. Tutaj jest puszeczka, ale na dnie to nie sięgnę, wiadomo. Tutaj też pusto, te coś tam na dnie. Tutaj też nic ciekawego. Miecz. Wiadomo, miecz. To nie wiem, co tu jest. Broń. <laughs> Tablet. Nie. Kostka. Kostkę weźmiemy. Się poukłada może. Zużyte te zabawki trochę. Tutaj też nic ciekawego. Jest jedna puszeczka. Nawet dwie. No dobra, więcej nic nie ma. To by było na tyle dzisiaj w sobotę. A dzisiaj niedziela, 9 listopada. I taki widok tu porozwalany, ale puszeczki może je zbierzemy. Już jedno mam. A jeszcze jedna.
Nie wiem, kto to porozwalał, to jakieś koty, czy szczury, czy co. Ale ja nie będę sprzątał z moim zdrowiem. Tutaj dalej nic nie widać, same śmieci bezzwrotne. Dywan. Dywan nie. Butelek ciekawych też nie widać, tu liście. Tutaj też nic. Za wiele nie ma, ale kilka się zebrało. Dobre i to nie. Tutaj tu jest jedna puszeczka. Tu pusto. Chyba by było na tyle to. Nie, tu jeszcze puszeczka jedna. Druga. Zabieramy. Malutkie to malutkie, ale są. No i dobra. To by było na tyle chyba. Tutaj nic nie widać, nic. Jutro może po weekendzie będzie więcej towaru. Ale się okaże, w niedzielę to by było tyle. Witam, mamy poniedziałek, 10 listopada, już mam tyle puszeczek po drodze, a teraz jestem przy śmietniku, zobaczymy. To przy klatce nazbierałem, a więc trochę już jest, tu widzę kolejną. O, tutaj już nic chyba. Butelek do groma po długim weekendzie, znaczy jeszcze nie koniec długiego, ale tutaj nic. Jeden taki, drugi taki. Tutaj nic ciekawego, puszek nie widać.
No ale pół torby mam prawie, to nie jest źle. To jakaś gra czy co? No, niby tak, ale tam połowy części nie ma. To nic z tego nie będzie raczej. No dobra, nic ciekawego więcej nie ma. Tyle mamy na dziś. Dzisiaj mamy święto moje imieniny. 11 listopada. Jeszcze ciemno na dworzu, a ja już wyszłem zobaczyć, co się dzieje. A jak na razie nic ciekawego, mam jedną puszkę. Ale tu mam jakiś sprzęcik taki, o, do rozebrania. Zabierzemy to. Zawsze trochę miedzi będzie. A tutaj to już chyba nic nie znajdę. Tu nic. Tutaj też nic. A jednak jest. 1, 3. Około 10 będzie. Tutaj. Tu jeszcze jedna. Okulary. Nie do pary. Okulary dobre, może się sprzedadzą. Zobaczymy. Tu jeszcze dwie puszeczki. No i dobra, trochę jest. W moje święto niepodległości.